Cześć, tu Maksym i kanał Maksymalnie. W najbliższym wyzwaniu podejmuję się czegoś najbardziej hardkorowego w całej karierze kanału Maksymalnie. Jadę właśnie do Gdańska i z Gdańska do Warszawy wrócę, uwaga, na piechotę. Wyzwanie ma również ukryty cel, jakim jest pomoc dla pana Ryszarda Szurkowskiego, który uległ wypadkowi i wymaga kosztownej rehabilitacji, dlatego jeśli chcesz pomóc i wpłacić symboliczną złotóweczkę, to w opisie filmu masz link i możesz w tym momencie to zrobić. Trzymaj za mnie kciuki, bo to będzie ciężkie, to będzie to dla moich nóg i dla mojego organizmu. Torby spakowane. Dotarliśmy na piknik dzików. Witamy się z chłopakami, witamy się z dziewczynami, witamy się ze wszystkimi, którzy tutaj są. Za 2 dni wychodzę stąd na piechotę do domu. 323 km. To...
Spełnię twoje jedno marzenie. No wiadomo, w granicach rozsądku, żeby tam nie biegać na golasa po Monciaku czy coś, ale spełnię twoje jedno marzenie, jeżeli zrobisz to.
Nie no, to nie jest moje marzenie, ale... Przybite, nabite.
I w ramach motywacji nie wierzę w chuj w to.
Dzięki, dzięki stary.
Tak będziesz po 20 kilometrach wyglądał. Tak będziesz po 30. Po 35. Tak. To jest moja opinia na temat twojego wyzwania.
A ja to zrobię. Zrobię to.
Udanej rekonwalescencji. Trzymam kciuki serio, na maksa.
Dziękuję. Ostatnie 2 dni urlopu i ruszam. Jutro przyjeżdża Bartek, mój operator, razem z technicznym. Jak myślicie, uda mi się? Dajcie znać w komentarzu koniecznie. Przyjechała do mnie <laughs> ekipa wsparcia, mówię. Chłopaki będą nadzorować moją wyprawę. Wałek do masażu dostałem. Mam w razie czego dużo plasterków na stopy. Odblaski, żeby mnie samochód nie zabił. Dodatkowo mam opaski na kolana, słuchawki, filtr, żebym się nie spalił, żele energetyczne. Kolejną rzeczą jest powerbank od Plusha. Taki powerbank zabieram ze sobą, z pewnością mi się przyda. 5:30, pobudka, prysznic i ruszam w drogę. Ile obstawiacie, że zrobię dzisiaj kilometrów?
50. Ale to max.
50 to maks, co może z ciebie być. Czuję się na siłach, czuję się zmotywowany. I jeszcze bym pospał. Jestem przy tabliczce Gdańsk przekreślonym i tutaj zaczyna się moja podróż. Chłopaki odjeżdżają, a ja ruszam w drogę. Przy sobie mam najpotrzebniejsze rzeczy. Wodę, plecak, telefon. No i oczywiście potrzebuję dużo internetów, bo będę robił dla was relacje na moim Insta i kanale na YouTube. No a kto mi daje dużo internetów? Oczywiście Plush ABO. Sprawdźcie sobie ich ofertę, bo oprócz socjali w cenie macie 15 giga na wszystko, 10 giga na YouTube'a i to wszystko za 25 zł. Resztę rzeczy ma mój operator w samochodzie, który będzie dojeżdżał do mnie średnio co 15 km. 23 km do Tczewa. Ciekawe, ile mi zajmie pokonanie tej trasy. Chyba jestem już w Pruszczu Gdańskim. Nie widziałem tabliczki.
Na razie jest okej. Przyjemna trasa, trochę ciepło. Na wszystkich moich mediach społecznościowych udostępniłem link z lokalizacją mnie, czyli mnie jakby w danym momencie, gdzie jestem. Więc jeśli ktoś powie, że to jest ustawka, podążam w kierunku Tczewa. Ale ładnie. Za mną jakieś 7 km. Idę, zwiedzam. Mam nadzieję, że nie zacznie padać. Jechać tą pogodę. 3 godziny niecałe drogi. A deszcz leje od jakichś 40 minut już cały czas. Zaczęła mnie kuć noga z prawej strony, z tyłu, pod kolanem. Mam nadzieję, że to nie coś poważnego i że zaraz przejdzie. Spróbuję to rozciągnąć, bo za chwilkę mam 30 minut przerwy. Po 3 godzinach musiałem się przebrać, bo trochę zmokłem. Mam jakieś 290 km do celu. I podjechał do mnie Krzysiek na...
Cześć, siema.
<laughs>
Wchodzę na Instagrama, patrzę, o, Maksym idzie właśnie do Tczewa, to mówię, podjadę, się przywitam, no. Trzeba zbić grabkę w końcu z kolegą tutaj z Warszawy. Ale mega szacun, powiem ci, za to, co robisz.
No.
Szczególnie za to, że dla Ryszarda idziesz, to już w ogóle jest mega.
Przechodzę sobie przez Tczew właśnie. Tczew, ciężko się wymawia. Dwóch widzów następnych. Siemaneczko. Bulwary wiślane. Przed chwilą byłem w czarnej dupie. Musiałem się zawracać z 500 metrów dodatkowo. Za mną już 30 kilometrów. Zmierzam jeszcze na most. Przejdę przez most i tam spotkam się z Bartkiem. No jak dobrze. Połowa drogi za mną. Po jedzeniu najciężej było ruszyć. Musiałem się na chwilę zatrzymać, moje nogi potrzebują odpoczynku. Malbork przyszedł do mnie. Prawie 50 km. Jestem w cholerę zmęczony. Moja oklejona w plastry stopa potrzebuje mocnego kopa. No i co? Na dzisiaj to jest koniec. Jedziemy do noclegu, bo nie dam rady przejść nawet kilometra więcej. Ustawiłem sobie budzik na 7:00. Jestem gotów do drogi, idziemy zjeść śniadanie i ruszam. Nie ma wymiękania, drugi dzień. Jesteśmy w miejscu, w którym wczoraj skończyłem. Trochę się rozgrzałem i już ruszyłem z Malborka. Teraz trafiłem na gorszy teren, dużo robót drogowych, dużo ciężkiego terenu, nogi trochę bolą, więc trochę trudniej się też po tym chodzi. Właśnie zdjąłem słuchawki, jest tu taka cisza i spokój. Chłopaki do mnie dojechali, krótka przerwa. Może podkleję piętę i lecę dalej. Miejscowość Łabuń. Cisza i spokój. No jak?
Do Warszawy którędy?
Do Warszawy to tamtędy za mną proszę iść. <laughs> Już 20 km za mną i na trasie spotkałem krówki. One to mają wywalone jajca. Czy krowy nie mają jaj? Byki mają jajca.
Co tam, Maksym? Jak stópki?
Mam pełno pęcherzy, popękanych pęcherzy. To jest kurczę walka z samym sobą. Przez te odciski cały czas idę, z każdym krokiem <clears throat> czuję je bardziej. Dajcie znać w komentarzu, jaki wy największy dystans pokonaliście pieszo. Jak wiecie, większość moich rzeczy wiezie z tyłu Bartek w samochodzie.
A ja będąc na przerwie nie zauważyłem, że pada mi bateria w komórce, a telefon jest moim łącznikiem ze światem, no i z operatorem. W telefonie mam jeszcze nawigację, a do końca nie wiem, gdzie będę spał. Poza tym za chwilę zrobi się wieczór. Na szczęście w moim worku mam zapasowy powerbank od Plusha i dopiero teraz zrozumiałem, jak bardzo ratuje on życie. I wy też możecie taki zgarnąć, bo jak widzicie, nigdy nie wiadomo, kiedy może się przydać. Co zrobić, żeby wygrać taki powerbank? Wystarczy przenieść numer do Plusha ABO i napisać mi tą informację w komentarzu pod filmem. Pierwsze 10 osób, które to zrobi, dostanie ode mnie i od Plusha właśnie taki powerbank. A i ważne jest to, że oferta ABO jest dostępna na pluszbezlimitu.pl i możecie przenieść swój numer bez wychodzenia z domu. Także ja będę ładował teraz swój telefon, bo przyda mu się małe co nieco prądu. Zostało mi 6 km do celu. Koledzy podjechali, odprowadzają mnie. Gonili mnie ile?
20 parę kilometrów.
25 km.
Dzisiaj też zrobiłem 48 km i moje nogi po prostu chyba więcej nie pójdą. Dlatego tutaj kończę i tutaj zaczynam jutro, mam nadzieję. Teraz jadę się regenerować, moczyć stopy. Czas rozmasować sobie łydki. Słuchajcie, wstałem i nie jest gorzej niż wczoraj rano, także właśnie kleję pięty. Jeszcze przed wyjściem dostaliśmy ciacho. Pierwsze koty za płoty, 17 km prosto przede mną do Iławy. Przydałoby mi się coś takiego. Idę od 25 minut i już pierwszy widz, pierwsza fanka tak naprawdę, kurczę, jest takie fajne uczucie. Moje śniadanko z czekoladką. Za chwilę Iława. Doszedłem do Iławy i spotkałem moich widzów. Przywitali mnie gorąco i końca nie widać. 24 km za mną. Muszę naciągnąć Achillesa, bo trochę mnie boli. Właśnie mijałem najstarszy zawód świata. Interpretujcie to jak chcecie. Za mną 27 km. 32 km za mną. Jeszcze tylko 18 i na dzisiaj koniec. Mam dobre tempo, 6 na godzinę. Zostało 13 km i już jest walka z samym sobą. Idzie głowa, a nie nogi. Zostało mi jeszcze 10 km i nie zrobiłem sobie żadnej dłuższej przerwy. Zatrzymałem się na chwilę, żeby uzupełnić wodę i poleciałem dalej. Jeszcze 8 km, ale padam na japę. 5 km. Został mi ostatni kilometr. Ciągnę się jak żółw. Widzę Bartka. To znaczy, że już koniec dzisiaj. Zmęczone stópki, ale już robotę wykonały dziś. Dzień czwarty wyprawy, stopy zaklejone, wstaliśmy, ruszamy. Dojechaliśmy do miejsca, z którego będę startował. Wczoraj tutaj skończyłem. Za mną już 2 km, Achilles się rozruszał, więc kurczę, jak tu się czuć zmęczonym. Przed sekundą zatrzymał się chłopak traktorem i pytał się, czy to ja jestem tym człowiekiem, który idzie na piechotę do Warszawy.
Mówić, że szacun zbił pionek. Kurde. Jakie to jest uczucie. Patrzcie, jakie jest ciepło. O, ale ulga. Dla fajniejszego odcinka pokazuję mój odcisk i włosy na palcach. <laughs> Włożenie stóp do lodu było najzajebistszym pomysłem, jaki tylko mogłem sobie wyobrazić. Na razie idę, jest zajebiście, pięta mnie nie boli w ogóle. Madzia właśnie mi wysłała film, na którym widać, jak bardzo pada deszcz w Warszawie. Z pewnością jest dużo chłodniej, ale nie wiem, czy bym wolał iść w deszczu, czy w słońcu. A wy co byście wybrali? A teraz z góreczki. Zrobiłem już 32 km, zmierzam właśnie do Działdowa. O, chłopaki wpadli tutaj po fotę. Zlokalizowali mnie gdzieś tam na Google Maps. Doprowadzenie do stanu. Myślałem, że nigdy się nie doczekam tego Działdowa. 40 km za mną, idę dalej. Kurczę, szkoda, że nie zdążyłem nagrać w Działdowie. Chłopak na motorze krzyknął mi szerokiej drogi. Tobie również, kolego, dzięki bardzo. Ledwo żyję. Mam dość na dzisiaj. 4 dni, dzień po dniu, po 50 km. Mam mega spuchniętą kostkę i rozwalony odcisk. Nogi są zaklejone, posmarowane środkiem przeciwko opuchliźnie. Noga wyglądała wczoraj bardzo średnio. Zastanawiałem się, czy w ogóle dam radę kontynuować. Dotarliśmy na miejsce wczorajszego zakończenia. Mam nadzieję, że uda się dzisiaj zrobić te 5 dyszek chociaż. Pierwszy rozruch jest najgorszy, bo czuję, że mocno kuleję, ale ruszyłem. Nie wiem, co będzie, bo strasznie boli mnie kostka. I to boli mnie tak, jak jeszcze nie bolała mnie do tej pory. Dopiero wystartowałem, ale kuleję od samego początku. Przeszedłem 5 kilometrów i czuję po prostu, że nie daję rady. Moja noga jest w fatalnym stanie. No nie wygląda to za ciekawie. Nie myślę o niczym innym, jak tylko o tym bólu w mojej stopie. Jest bardzo ciężko. Zrobiłem jakieś 6 kilometrów. Niestety stan mojej kostki nie pozwala mi iść dalej, jadę do lekarza. Czyli dzień odpoczynku na pewno, tak?
Tak, tak, musi pan. Wolniej nie ruszaj się. Siedzieć, nie ruszać.
Teraz mam iść na zastrzyk przeciwbólowy. No więc lekarz mówi, że pewnie będzie ciężko z tym, żeby kontynuować to wyzwanie. Mam odpocząć jeden dzień. Zobaczymy, co będzie.
Wydaje mi się, że układ ruchu człowieka nie jest gotowy na coś takiego, jeśli to nie jest poprzedzone Tygodniami to chyba nawet mało trochę, miesiącami regularnego zwiększania objętości chodzenia dzień w dzień.
Psychika przychodzi, mózg twój jest w Warszawie, ale twoje kości, chrząstki, ścięgna zostają gdzieś, ja wiem, dokąd on może dojść. No,
Toruń.
Toruń.
Toruń jakiś, to jest maks, po prostu to jest maks.
Się regeneruje, no generalnie.
Kostka już lepiej wygląda. Już zeszła opuchlizna z dołu. Zobaczymy, co będzie do rana. Moje nogi dostały taki wpierdol, jakiego nigdy w życiu nie dostałem.
Z racji odpoczynku w Działdowie zrobiliśmy mały przystanek i postanowiłem spotkać się z moimi widzami. Przyszło trochę osób, już trochę uciekło.
Wcale nie jest lepiej, opuchlizny trochę zeszło, ale mnie cały czas boli, więc nie będę kontynuował wyzwania, nie będę szedł za wszelką cenę. Czy przede mną masa różnych innych projektów, które też będą wymagały ode mnie tej kostki. Nie mogę sobie pozwolić na to, żeby doznać kontuzji do końca życia za wszelką cenę.
Bardzo chciałem to zrobić, ale nie jestem w stanie przeskoczyć pewnych rzeczy. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Właśnie dojeżdżamy do Mławy. Niestety już nie na piechotę, a samochodem. Wyzwanie według mnie bardzo ciężkie, wyzwanie według mnie jest niewykonalne z marszu. Za rok próbuję drugi raz. Jestem pod tabliczką Warszawa, pod tą tabliczką, przy której skończyłbym moje wyzwanie. Jest mi bardzo przykro z jednej strony, że nie udało mi się dokończyć, z drugiej strony jestem szczęśliwy, że zrobiłem ponad 200 km. Kolejna rzecz jest taka, że bardzo dziękuję wam za każdy grosz, który wpłaciliście na pana Ryszarda Szurkowskiego. Jestem wam mega wdzięczny.
No musisz kiwać do rytmu, inaczej to chujowo to będzie wyglądało.
Jestem już po wyzwaniu, przyjechałem do chłopaków pochwalić się moim rezultatem.
Obstawiałem, że padniesz tak drugi dzień, no. Już po pierwszym ci nogi spuchną, odciski, wszystko. Że kolano walnie, czy tam coś w stopie.
Gratulacje. I tak osobiście to myślałem, że biodra ci pierdolą, a nie kostka.
Kurde, no mimo tego, że nie doszedłeś do Warszawy, to i tak to jest wyczyn duży, bardzo duży. Jeszcze z twoją masą, nie ważysz 60 kg, szok. No ja myślałem, że już na drugi dzień przejdziesz kawałek i powiesz, nie dam rady, nie, że chcę, ale że ciało mi nie pozwala.
Tak drugi.
Ale chyba za późno tą przerwę zrobiłeś, nie? I myślę, że dlatego się nie udało. Także szacun.
A teraz, jeśli chcecie wiedzieć, do kogo należy najnowszy rekord na ławce, to zapraszam do odcinka. Nie będę więcej mówił. Wystarczy, że wejdziecie tu albo tu.
I zobaczycie, kto został zmiażdżony.
Ktoś został zmiażdżony.